A witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj będzie odcinek nieco towarzyski i będziemy sobie rozmawiać jak kot z kotem. W ogóle nie będzie żeglugi, a ja już dochodzę do tej łódki, o której myślałam od początku, a na niej jest kto?
Kapitan żeglugi szuwarowej Kot.
Czy można na pokład?
Zapraszam. Boże, pewnie robię głupie miny.
Nie robisz głupich min. Łódka chyba znana. Z tych odcinków, które polecam, u góry będzie link.
Tymczasem siedzę sobie i przerabiam pełzacze na takie, żeby pasowały mi do, do likszpary. I prób...
Bo już stare dożywają swoich dni.
Tak, stare dożywają swoich dni, a próbuję się przy tym nie zarżnąć, a przynajmniej nieśmiertelnie.
To są te właśnie pełzacze.
Tak.
To teraz będzie lepsze niż oryginał, myślę.
Tak, jak krew chluśnie.
A my jesteśmy w górkach zachodnich, gdzie ty cumujesz, a ja przyjechałam samochodem, bo mam blisko. I przypłynąłeś z Pacyfiku, z pokazu, z regat, z lotu łódek Proa.
Nie, to zlot, nie regaty, tylko zlot łódek proa, magicznych łodzi, na których Polinezyjczycy przemierzali Pacyfik. Po prostu czysta magia.
Tutaj jak zbliżałam się do Alucarda, to już z daleka i Bosman powiedział, że dzisiaj zlot gwiazd internetu i też byli twoi fani. I wszyscy chcieli chyba zobaczyć tą łódkę, którą znają z internetu i teraz ją zobaczyli na żywo.
No jak zwykle straszliwa trema, bo ludzie jak piszą w komentarzach czasami, to mam wrażenie, że spodziewają się, nie wiem, no że mają jakieś wygórowane strasznie mniemanie, a ja po prostu wsiadłem na łódkę i popłynąłem, nie? I wrzucam to, co przeżyłem na internet i strasznie się cieszę, jak ludzie piszą, że ich zainspirowało. To jest dla mnie coś, dla mnie również jest takie budujące, bo czuję wtedy, że, że coś zrobiłem może.
Czy to prawda, że gdy pytają cię, dokąd płyniesz, to zawsze mówi, że płyniesz dokładnie tam?
Przeważnie jest o tam.
Przepraszam, dokąd pan jedzie?
A właśnie tam.
To może mnie pan zabrać?
Bardzo proszę.
Ale trafiłeś mimo wszystko i na Bornholm, i na Christiansø, i do Sassnitz, i chyba pół polskiego wybrzeża objechałeś, a najbardziej znają cię, myślę, ludzie z Zalewu Włocławskiego, bo stamtąd chyba najwięcej odcinków, prawda?
A nie wiem, nie liczyłem. Natomiast yy, jeśli chodzi o trafianie w Bornholm, mam pięćdziesięcioprocentową skuteczność.
Czyli raz się uda, raz się nie uda.
No raz się udało, drugi raz się nie udało, <laughs> także...
Yy, niestety, nie wiem jak z moim debilizmem topograficznym, jestem kierowcą tira, ale jakoś to działa. Wyciągnijcie z tego wniosek, że jeśli mi się udało, to wy też możecie. Nie.
Zawsze można nawigować tak, jak Polinezyjczycy.
No to już chyba wyższa szkoła jazdy, natomiast yy, czasami pojawia się w komentarzach pytanie, jakiego sprzętu używam, jakiej elektroniki, może bym odcinek nakręcił. Nie bardzo jest o czym, bo to telefon komórkowy.
Ale równocześnie ma to bardzo dużo takiego uroku, że przecież kiedyś to była ogromna wiedza, to były mapy papierowe, a dzisiaj praktycznie no, ten sprzęt mamy wszyscy, tylko kwestia paru aplikacji i możemy czuć się no, w miarę bezpiecznie, przynajmniej na tych wodach takich no, bliskich, tak? To już nie trzeba odbywać studiów, żeby móc wypłynąć.
No jedną z apek to po obejrzeniu twojego filmu.
Którą polecasz?
No tą OpenCPN, tylko że tą darmową na razie sobie wziąłem. Natomiast jednym z celów tego kanału, i to takim dość ważnym, z celów powstania tego kanału, było to jeszcze za czasów survivalu, w który od czasu do czasu się jeszcze bawię, ale żeby właśnie pokazać, że to nie jest jakaś elitarna wiedza, że to trzeba mieć mnóstwo pieniędzy, mnóstwo nie wiadomo czego, tylko że po prostu chcesz przeżyć przygodę? Proszę bardzo, nie musisz mieć majątku straszliwego, nie musisz, nie wiem, zacznij od czegoś prostego, a później najtrudniej jest się wybrać. No ja czasami mam straszny kłopot z ruszeniem się, a jak tylko już się ruszę, no to leci. I tak może być z wami.
Jak to mówią, chcesz przeżyć przygodę, to ją po prostu weź i przeżyj. No nie trzeba do tego wielkich pieniędzy. Wielkie pieniądze to jachting, a my tutaj zajmujemy się przecież żeglarstwem. Ale teraz uwaga, ja mam nadzieję, że to będzie dobrze widać. Tu są wszystkie koty polskiego morza w jednym kadrze. <laughs>
Tak.
Także ja zapraszam do jego kanału, do, do, do lajkowania, oglądania i łapkowania i komentowania. A ty do czego zapraszasz?
Do oglądania jej kanału, bo to jest taka różnica między mną i moim żeglowaniem, a jej. To jest taka, że yy, ja podchodzę do tego tak. Nie wiem, co robię, ale popłynę tam, tędy, nie? To ona wie, co robi i
Wiem, co robię. Ja nagrywam ciebie, jak ty nagrywasz mnie. <laughs> A jak nie wiem, co robię, to mam mocny sygnał dźwiękowy, którego nie obawiam się używać.
także.
To niektórzy, którzy zajeżdżają mi drogę, to o tym wiedzą. No to co, wielkie miał? A miał.
Miau.
Do usłyszenia, do zobaczenia.